Witam Was ponownie. To już kolejny dom w Otwocku. Tych domów w ostatnim czasie postawiliśmy tutaj kilka. Teraz mamy do czynienia z budynkiem niewielkim, bo o powierzchni 80 m2. Budynek ten powstaje według projektu gotowego, który zakupili inwestorzy, a nasze biuro architekta dostosowało go do warunków technologii szkieletowej. Inwestorzy zyskają na tym dwojako, ponieważ dom ten będzie dzięki temu cieplejszy, a po drugie będzie miał większe wnętrza, ponieważ ściana domu szkieletowego jest węższa od jej odpowiedniczki w domu murowanym, co nie oznacza, że jest mniej wytrzymała, a tym bardziej mniej ciepła, bo jest dokładnie odwrotnie. Chcę Wam też przy okazji pokazać kilka istotnych elementów na samym początku wznoszenia takiej konstrukcji, które mają ogromne znaczenie do tego, jak ta konstrukcja będzie się zachowywać przez następne dekady. Zatem zaczynamy. Chciałbym podkreślić jeden element. Dom ten budujemy na fundamencie tradycyjnym z bloczka, na ławie fundamentowej zbrojonej. Tutaj teren nie jest zbyt sprzyjający, ponieważ obfituje w piach, a zaraz pod nim jakieś 20-30 cm znajduje się glina, ale mimo to taki fundament idealnie spełni swoją rolę. Dom nie będzie osiadał, nie będzie z nim kłopotów, ponieważ konstrukcja takiego budynku jest lżejsza w porównaniu do domu murowanego. Niezmiernie rzadko jesteśmy zmuszeni do tego, żeby wykonać pełną płytę fundamentową zbrojoną. Mieliśmy kilka takich przypadków. Ostatni, który sobie przypominam, miał miejsce na starych rozlewiskach Wisły, niedaleko elektrociepłowni Siekierki, gdzie budowaliśmy dom dla inwestora. Tam rzeczywiście nie dało się już uniknąć tego fundamentu, który, dodam od razu, jest znacznie droższy, ale na ogół w okolicach Warszawy wystarczy taki fundament tańszy, co znacznie obniża koszt inwestycji. Za mną widzicie stopę fundamentową. Pod co jest to stopa fundamentowa? Otóż w tym miejscu będzie podcień tarasu i ten podcień musi coś podtrzymywać i będzie go podtrzymywać słup. Kolejna taka stopa znajduje się znowu za mną, tym razem przeznaczona będzie pod słup w podcieniu nad wejściem głównym do domu. Kanały pod rury ściekowe, tam znajdować się będzie łazienka. Analogiczne kanały znajdują się też w pomieszczeniu technicznym, w pomieszczeniu kuchennym. Rury zostaną połączone ze sobą, rury ściekowe na etapie wykonywania instalacji wodno-kanalizacyjnej i wyprowadzone poza obrys fundamentu w kierunku przyłącza wodno-kanalizacyjnego. Te ciemne pasy, które widzicie w kadrze, to tak naprawdę pierwsza warstwa hydroizolacji, czyli takiej izolacji, która ma chronić ściany drewniane przed wnikaniem w nie wilgoci z fundamentu. I tak, te pasy Wykonujemy z masy asfaltowo-kauczukowej, ale to nie wszystko, ponieważ za chwilkę pokażę Wam, z jakich pozostałych warstw składa się tak zwana podwalina hydroizolacyjna takiego szkieletu. I tak, mamy wspomniany pas z masy asfaltowo-kauczukowej i tutaj też był taki pas, gdzie teraz stoi początek ściany działowej. I tak, pod spodem mamy pierwszą warstwę papy fundamentowej, która jest przesmarowana masą asfaltowo-kauczukową ponownie. Mamy potem drugą warstwę papy fundamentowej, na tym jest pianka dylatacyjna, na tym jest folia fundamentowa i, co Wam za chwilkę pokażę, a pod deską startową znajduje się taka oto jasna deska. Jest to deska impregnowana ciśnieniowo, bardzo wytrzymała na wilgoć. Cechuje się tym, że ona jest zaimpregnowana przez cały przekrój, przez cały rdzeń. Nawet jak ją przetniemy, to w środku widać pełną impregnację. I taka podwalina bardzo dobrze zabezpiecza szkielet przed tym, że ewentualna wilgoć zacznie wnikać do ściany z fundamentu. Na etapie budowy fundamentu wmurowujemy w ściankę z bloczków śruby, które służą potem do tego, żeby przykręcić za ich pomocą do tegoż fundamentu szkielet. Przykład takiej śruby już z nakrętką, z podkładką, która trzyma deski startowe ściany, pokazuję Wam tutaj. A tak wygląda z profilu podwalina przeciwwilgociowa. Czyli jeszcze raz, mamy tutaj deskę impregnowaną ciśnieniowo, folię fundamentową, później jest pianka dylatacyjna, później jest papa fundamentowa, masa asfaltowo-kauczukowa, znowu papa fundamentowa i znowu pod spodem na samym dole masa asfaltowo-kauczukowa. Za mną widzicie przykład nadproża. Jest to nadproże, które składa się z dwóch belek dolnej i tej górnej o szerokości 15 cm oraz dwóch belek ustawionych pionowo o szerokości 20 cm zbitych ze sobą pneumatycznie. Analogiczne nadproża znajdą się we wszystkich otworach drzwiowych i okiennych na terenie domu. Belki w szkielecie są jeszcze ruchome, można nimi tak poruszać, ale tutaj pomiędzy nimi pojawią się rygle. Rygle, które będą łączyć każdą sekcję belek. Sprawiać to, że szkielet wzmocni się to raz, a dwa, te rygle powodują to, że każda taka belka ściany nie odkształca się, nie skręca się dzięki takim ryglom. Poza tym one znajdować się będą nie tylko w połowie ściany, ale też u dołu.
Będą ustawione poziomo i do nich będzie montowana na dalszym etapie budowy domu szkieletowego kolejna warstwa izolacji przeciwwilgociowej, ale już pionowej, która z kolei będzie zabezpieczać szkielet przed betonem posadzkowym. Tutaj powstaną jeszcze tak zwane zastrzały. Dzięki temu ściana nie będzie wykazywać tendencji do ruchów poziomych. W miejscach połączenia ścian wewnętrznych ze ścianami zewnętrznymi zawsze mocujemy arkusz folii poroizolacyjnej, co dodatkowo zabezpiecza szkielet. Takie rozwiązanie na pewno nie zaszkodzi, a wręcz pomoże chronić drewno przed wilgocią.